Wchodząc do tego pomieszczenia, nie sposób nie przystanąć. To jest jedno z najbardziej oryginalnych i wyjątkowych miejsc w tym pałacu. To jest taka kaplica światła, kapsuła ciszy, miejsce, w którym sakralna geometria spotyka się z intymnym luksusem. Popatrzcie, co mam nad sobą. To bogactwo zdobień. Czuję się tutaj, jakbym był we wnętrzu jakiejś gotyckiej katedry. Mam nad sobą przepiękne rozety wykonane z gipsu. Mam nad sobą przepiękne zdobienia w formie kwiatów. A to, co wokół mnie, to są dwa klasyczne fotele z drugiej połowy dziewiętnastego wieku i kolekcja przepięknych zegarów. W każdym oknie mamy inny zegar, ale popatrzcie jeszcze na to. Jest tutaj obrazek ze zdjęciami, który przedstawia nam, jak to miejsce wyglądało, zanim przeprowadzono tą gruntowną restaurację, zanim odzyskało ono swój dawny blask.